Witam na z tytułem, znaczy z książką o rybkach. Jak widzicie w języku francuskim. Poisson rouge, czyli na język polski przetłumaczając, yy, czerwone ryby. Czyli tak jak widzicie na załączonym obrazku na okładce książki. I teraz już lecimy dalej. No tutaj widzicie, o, jest karpie koi. O, to są typowe karpie koi. Takie różnokolorowe ryby, tylko one są dosyć duże, wielkości normalnego karpia. Na, obra- na obrazku tego nie widać ani na żadnym filmie niestety, że one są takie duże, bo film ani obrazek tego nie oddaje. Ale tak na żywo to w jakimś basenie jakby zobaczyć, albo w jakimś yy, może stawku czy czymś, to by sobie człowiek wyobraził, a tak naprawdę to są karpie koi. Od takiego kolorowego, takie kolorowe, białe, żółte i tam różne kolory mają. No dobrze, yy, ale mowa jest w tej książce o poisson rouge, czyli o czerwonych rybkach, tak zwanych złotych rybkach. Lecimy dalej, żeby nie trawić zbyt dużo czasu. Table de matière. Hmm. Spis treści. Tutaj autor nazwał to table de matière, żeby coś może inaczej było, brzmiało niż, no żeby ładniej to brzmiało niż we wszystkich innych książkach. Czyli tutaj jest wszystkie rozdziały i tak dalej, rozpiska. Ale lecimy dalej, to nie jest znowuż y, introduction. Y, to jest taka przedmowa, opis przedmowy. Opisana jest tutaj no wszystko, co o rybkach i o książce, o wydawnictwie i tak dalej. Poisson rouge et koi, czyli złote rybki i koi. Tak sobie to przetłumaczmy. Jak widzicie, welonka i karp koi. Załóżmy. O, tak wygląda karp koi, a tak wygląda ten sławetny karaś, jak to mówimy, złoty, którego zwykle już teraz trzymamy w akwarium normalnym, a nie w kuli. Conseil d'achat to jest poradnik zakupu rybek.
O, mniej więcej tutaj w stosunku do ręki jest obrazek pokazany, jak wygląda ten karp koi. A z pewnością widzieliście kiedyś karpia koi, więc wszyscy wiedzą, jak wygląda karp koi, więc lećmy sobie dalej. Tu widzicie te sławetne rybki złote. Jak widać, są różne kolory, czarne, białe z czerwonym takim kapeluszem, to nazwijmy. Czerwone z czerwonym kapeluszem albo takie, nazwijmy to baloniaste. L'aquarium des poissons rouges. Akwarium złotych rybek. Przetłumaczając na język polski, nie, nie wiem, jakby można było inaczej. Zobaczcie, tutaj jest um, sposób y, aklimatyzacji ryb y, od transportu do akwarium. Tutaj już wstawię i tak dalej. Rośliny, które można, różnorakie roślinki, które można zastosować przy akwarium zimnowodnym, bo to są ryby zimnolubne, więc tutaj do zimnej wody muszą być odpowiednio przystosowane rośliny. Nie mogą być inne, dlatego że te rośliny, które są ciepłolubne, również wodne, nie wytrzymałyby po prostu temperatury wody zimnej. Ponieważ ryby takie zimnowodne, te złote rybki i karpie koi, no niestety lubią zimną wodę i, i nie da się inaczej. Taka jest natura i tyle. Podłączanie akwarium, podłączanie lampy, grzałki oraz filtra i tym podobnych sprzętów. Jak widzicie, gniazdka do podłączania tych wszystkich sprzętów akwariowych są, jest pokazane, że powinny być nad akwarium podłączenie gniazdowe. Dlaczego? Dlatego, że nie może być na stoliku ze względu na to, że gdyby coś się stało z akwarium, powiedzmy zaczęłoby ciec z jakiegoś powodu, albo cokolwiek by się stało, wylałaby się woda na waszą listwę, gdzie podłączacie wtyczki, gdzie się podłącza wtyczki, no to po prostu byłoby spięcie, co skończyłoby się nieszczęściem. I żeby nie było katastrofy, to nazwijmy tak ujmując, no to podłącza, starajmy się listwę y, Taką tą y, tak zwaną złodziejkę pod, zainstalować sobie po prostu gdzieś powyżej akwarium. Tak, żeby ona się znalazła powyżej akwarium, żeby nie było jakiegoś zagrożenia. Tu chodzi oczywiście o B H P, jak zwykle, jak we wszystkich, przy wszystkich zwierzętach i przy wszystkich, jak w każdej zasadzie. Zasada B H P, kierując się tym. Un bassin pour poissons rouges et koi, czyli basen dla, nazwijmy to złotych rybek i koi, czyli dla tych, krótko mówiąc, nazwijmy je karasiami i koi. Proszę bardzo, tu mamy różnorakie je pokazane, jak wyglądają te, powiedzmy, złote rybki, jakie są wzory, ich kolory. No różne są. Karaś, taki weloniasty, półweloniasty, nazwijmy go, i złote rybki, takie dziwne. No i tutaj jest stawek albo jakiś basen oraz roślinność, którą można zastosować do basenu z karpiami koi. I tutaj dalszy ciąg. Bien nourrir ses poissons to jest dobrze karmić swoje ryby. Odpowiednią karmę oczywiście można zastosować. Tutaj macie takie, pokazane jest takie kółeczko, w które wsypuje się kółeczko pływające, przez które podajemy po prostu pokarm rybom. Po co to kółeczko? Że jak sypnie się karmę rybom, żeby ten pokarm nie rozchodził się po całym basenie i po całym akwarium, tylko żeby był po prostu w tym yy, miejscu, tam gdzie, żeby ten pokarm się trzymał w tym jednym miejscu i stopniowo ryby sobie to zjadają. Po prostu podpływają do tego i sobie zjadają. I ten pokarm nie zalega nigdzie na dnie tego basenu czy na dnie akwarium. Santé et maladie, zdrowie i choroby. Różnorakie, widzicie, różne fazy chorób oraz zdrowe ryby, jak wyglądają.
Choroby, jakie mogą zaatakować wasze ryby. Zresztą każdy akwarysta wie, jak wyglądają ryby zarobaczone. Nieraz widzieliście takie rzeczy na pewno. Connaître les poissons. Znać wasze ryby. Znaczy, po prostu znać ryby. Mamy różne karpie koi. Od takiego kolorowego po żółty, przez pomarańczowy, przez taki ciemny, yy, grafitowy z takim jakimś tam czerwonym. A tutaj też różne, bardzo ładne. Élevage de poissons rouges. Hodowla yy, złotych rybek. Ja to nazywam złote rybki, ale mogą być to czerwone rybki. I zobaczcie, drzewo genealogiczne, yy, czy rozwój, yy, jaki, jak się tworzą, jak powstają te złote rybki. Takie mają ogony, potem takie jakieś tam weloniaste i tak dalej. Les meilleures espèces de poissons rouges. Yy, najlepsze gatunki złotych rybek. To są pokazane najlepsze gatunki. Przeważnie takie znajdziecie w, w praktycznie każdym sklepie zoologicznym. Takie czarne przez takie jakieś tam beloniaste i jakieś tam. Przeważnie takie się widzi. Quelques espèces de carpes d'ornement, czyli kilka rodzajów, kilka też gatunków karpi. Ornement, jakby to przetłumaczyć, no ozdobnych może. No i to wszystko. Jak było widać, książkę, książka fajnie opisana, każda rybka jest opisana, ładne, kolorowe obrazki i ładnie opisana jest no, całość książka. Książka jest takiej grubości. No, co bym mogła powiedzieć? Wszystko chyba opowiedziałam, tak jak o każdej książce coś tam opowiadam. Na razie łapki w górę, jak zwykle. I cóż, do kolejnego wideo z następną książką albo z czymś innym. To będzie tajemnica. Bye bye.